Wybór rodzaju oprocentowania to jedna z najważniejszych decyzji przy wyborze kredytu hipotecznego. Oprocentowanie zmienne czy okresowo stałe? Jak nagrać materiał na temat jednego z najczęściej zadawanych przez klientów pytań w taki sposób, żeby powiedzieć coś mądrego, a jednocześnie zachować bezstronność? Bo o ile jest to kluczowa decyzja, która w największym stopniu wpłynie na całkowity koszt kredytu, tak sprowadza się ona niestety do zakładu o to, jak w najbliższym czasie zmienią się stopy procentowe, a to może być trudne do przewidzenia. Sprawdźmy jednak, czy są jakieś zależności lub kryteria, które pomogą Ci podjąć możliwie najlepszą decyzję. To co? Zaczynamy! Zacznijmy od szybkiego przypomnienia podstaw i charakterystyki obu rodzajów oprocentowania. Oprocentowanie kredytu hipotecznego może być zmienne lub okresowo stałe. Jeśli wybieramy oprocentowanie zmienne, będzie się ono składało z marży banku, która jest stała w całym okresie kredytowania, oraz ze stopy procentowej, która jest zmienna. Konsekwencją zmienności stopy procentowej jest oczywiście zmienność oprocentowania naszego kredytu w trakcie jego spłaty. Dlatego jedną z kluczowych rzeczy do wykonania przed jego zaciągnięciem jest zrobienie symulacji ryzyk, która polega na tym, że wpisujemy różne wartości stopy procentowej, sprawdzając, jak jej zmiana wpłynie na wysokość naszej raty, a co za tym idzie na całkowity koszt kredytu. Różnice są naprawdę duże. Przygotowałem przykład z kwotą 500 tysięcy złotych na 25 lat. Zobaczcie, jak w miarę wzrostu oprocentowania zmienia się zarówno wysokość raty, jak i udział kapitału i odsetek. Przy wzroście oprocentowania z 3 do 7,5% rata kredytu na 500 tysięcy może wzrosnąć o ponad 1300 złotych. Na kolejnym wykresie widzimy, jak zmienia się całkowity koszt kredytu w oparciu o ten sam wzrost oprocentowania. Różnica w całkowitym koszcie odsetkowym wzrośnie o prawie 140 tysięcy złotych. Na kolejnym slajdzie widzimy dokładnie ten sam wykres, tylko pokazujący, jak koszt odsetkowy kredytu będzie spadał z roku na rok, bo skoro regularnie spłacamy ratę, to jej część kapitałowa pomniejsza nasze saldo i w każdym kolejnym roku, a dokładniej w każdym kolejnym miesiącu bank nalicza nam odsetki od mniejszej kwoty. Przy oprocentowaniu zmiennym nie będzie jednak tak, że koszt naszego kredytu będzie się prezentował tak jak na tym wykresie, czyli prawie od linijki. Z powodu zmienności stopy procentowej, do której cały czas się odwołuję, całkowity koszt kredytu będzie bardziej wyglądał w taki, taki lub taki sposób, okresowo rosnąc i malejąc. Dlatego całkowity koszt kredytu podawany pierwotnie na symulacji kredytowej lub nawet ten zapisany w umowie kredytowej jest w pewnym sensie abstrakcyjny, bo ten rzeczywiście poniesiony będzie zupełnie inny. Przejdźmy do oprocentowania stałego. Możesz umówić się z bankiem, że oprocentowanie w Twoim kredycie będzie na jednym poziomie przez 5 lat. Na dzień tworzenia tego materiału nie ma w Polsce banku, który oferuje stałe oprocentowanie w całym okresie trwania kredytu.
Jeśli wybierzesz stałe oprocentowanie, będzie ono na z góry określonym poziomie i będzie zawierało już marżę banku, nie trzeba do niego nic doliczać i w tym czasie Twoja rata nie będzie się zmieniała. Po okresie obowiązywania stałego oprocentowania Twój kredyt może wrócić do oprocentowania zmiennego lub możesz umówić się z bankiem na kolejny okres oprocentowania stałego. Warto zauważyć, że wbrew powszechnie używanej terminologii mamy tutaj do czynienia z oprocentowaniem niestałym, a z oprocentowaniem okresowo stałym. No bo popatrzcie. Umawiacie się z bankiem na stałe oprocentowanie i ustalacie je na poziomie 6,5%. Po 5 latach ponownie przychodzicie do banku i mówicie, że chcecie kolejny okres oprocentowania stałego. W zależności jak zmieniła się sytuacja gospodarcza, bank zaproponuje Wam albo niższe, albo wyższe stałe oprocentowanie. I gdybyście się uparli robić tak do końca kredytu, to okaże się, że ten kredyt również jest oprocentowany zmiennie, tylko w bardziej przewidywalny okresowo sposób niż oprocentowanie zmienne. W trakcie spłaty kredytu możemy przejść z oprocentowania zmiennego na stałe, ale nie możemy przejść z oprocentowania stałego na zmienne. Nie możemy również refinansować kredytu ze stałym oprocentowaniem na oprocentowanie zmienne. Możemy za to refinansować kredyt z oprocentowania stałego na niższe oprocentowanie stałe. Refinansowanie kredytu, czyli wzięcie nowego kredytu na spłatę starego, jest na ten moment jedynym sposobem zmiany jego oprocentowania. Banki nie refinansują swoich kredytów, więc jeżeli pójdziesz do swojego banku i powiesz, że chcesz taniej, bo sytuacja na rynku się zmieniła i teraz wszyscy mają taniej, to raczej się to nie uda. Omówiliśmy oba rodzaje oprocentowania. Niezależnie od tego, które wybierzesz, zawsze będziesz narażony na ryzyko zmiennej stopy procentowej, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, nie ma w Polsce banku, który oferuje stałe oprocentowanie w całym okresie trwania kredytu. Najdłuższy możliwy do uzyskania okres to 10 lat i jest proponowany tylko przez jeden bank, BNP Paribas. Jak więc wybrać, na co zwrócić uwagę, żeby podjąć dobrą decyzję? Na to pytanie nie ma niestety prostej odpowiedzi. Pamiętaj, że w sieci zawsze znajdą się specjaliści przekonani o tym, jak to ich wizja na nadchodzące lata na pewno jest słuszna. Nie chcę dewaluować pracy pośredników kredytowych, natomiast nie pełnią oni funkcji doradczej, tak jak lekarze czy doradcy podatkowi, którzy mają ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej. Dobry pośrednik kredytowy powie Ci o plusach i minusach każdego rozwiązania. Policzy, zaprezentuje wszystkie dane i zostawi przestrzeń, żebyś podjął odpowiedzialną, świadomą decyzję, dlatego że to Ty poniesiesz jej wszystkie konsekwencje. Więc czy istnieje jakieś rozsądne kryterium, którym można się kierować, wybierając rodzaj oprocentowania? Pierwszym z nich jest kwota kredytu. Inaczej to ryzyko wygląda dla kredytu na 400 tysięcy złotych, a inaczej dla miliona. Warto zwrócić też uwagę na zarobki i cel kredytowania, czyli wziąć pod uwagę całe otoczenie transakcji. No bo spójrzcie, jeśli ktoś kupuje mieszkanie na wynajem, zarabia 20 tysięcy złotych miesięcznie, wybrał oprocentowanie zmienne, to nawet jeśli ekonomia nie do końca ułoży się po jego myśli, to poczuje on tą zmianę mniej niż osoba, która zarabia 7 tysięcy, Kupiła mieszkanie na zabezpieczenie własnych potrzeb i nie ma pokrycia części raty w najmie. Oczywiście jedna i druga osoba poczują tą zmianę kwotowo tak samo, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Osobiście uważam to za bardzo dobre kryterium i sam z sobą doszedłem do takiego porozumienia, że gdybym wziął kredyt na 300 tysięcy, pewnie wybrałbym oprocentowanie zmienne. Natomiast im większy kredyt bym planował, tym bardziej poważnie brałbym pod uwagę oprocentowanie okresowo stałe. Na początku tego materiału pokazywałem Wam, dlaczego warto wykonać symulację ryzyk i jak dzięki temu można sprawdzić, o ile potencjalnie zmieni się nasza rata w przypadku wzrostu stóp procentowych. Uważam to za bardzo dobre ćwiczenie, dzięki któremu można sobie wyobrazić, jak zmieni się nasze życie i z czego będziemy musieli zrezygnować, gdyby do takiej sytuacji doszło. Miałem ostatnio spotkanie z klientami, którzy opowiedzieli mi historię o tym, jak zrezygnowali z kredytu na 1 000 000 złotych w restauracji nad talerzem pierogów, który nie smakowałby już tak samo po udzieleniu kredytu, no bo przecież można było zjeść w domu, a zaoszczędzonymi pieniędzmi nadpłacić kredyt. Więc jeśli uważasz, że wzrost raty zamieni Twoje życie w piekło, bo nie będziesz mógł już zamówić talerza pierogów w restauracji, tylko będziesz je lepił ręcznie w domu przez pół dnia, to lepiej dobrze się zastanów. Proponuję taki prosty eksperyment myślowy. Sprawdźmy, jakie mogą być konsekwencje wyboru zmiennego lub okresowo stałego oprocentowania w przypadku zmiany stóp procentowych. Wybierasz oprocentowanie zmienne. Jeśli pójdzie do dołu, to wygrałeś. Jeśli pójdzie do góry, to przegrałeś i albo nie jesz już pierogów na mieście, albo po prostu dopłacasz, bo jesteś majętny i ta zmiana nie dotyka cię aż tak. Jeśli wybrałeś oprocentowanie okresowo stałe, to jest odwrotnie. Jeśli stopa procentowa spadła, to jedną z konsekwencji, jaka cię spotka, jest przysłowiowy ból pleców, bo widzisz, że podjąłeś złą decyzję. Oczywiście poniesiesz też konsekwencje finansowe, bo w końcu przepłacasz, ale trzeba to zauważyć, że o ile wybrałeś ratę na poziomie, z którym czujesz się dobrze, to jej ewentualny wzrost byłby dla ciebie bardziej odczuwalny niż jej spadek o taką samą wartość. Jeśli masz oprocentowanie okresowo stałe, a stopa procentowa poszła do góry, to wygrałeś, bo uchroniłeś się w ten sposób przed ewentualnymi wzrostami. Podsumujmy to w tabeli. Takie rozumowanie ma sens tylko przy założeniu, że wzrost raty jest zawsze bardziej dotkliwy niż jej spadek, nawet jeśli odbył się o taką samą wartość. Dalej uważam, że jest to świetne ćwiczenie, żeby zmusić się do refleksji i zobaczyć, jak będzie wyglądało nasze życie, jeśli jednak nie trafimy z prognozą i nasza rata wzrośnie. Zajmuję się pośrednictwem kredytowym od 13 lat i zawsze będę powtarzał, że życzeniowe myślenie to największy grzech kredytobiorców. To mówisz, że jesteś kredytobiorcą. Tak, to powiedz coś po kredytobiorcowemu. Jakoś to będzie.
Drugim kryterium jest aktualna sytuacja na rynku kredytowym. Jeśli oprocentowanie okresowo stałe jest niskie, wynosi 4-4,5%, to jest to na pewno dużo lepszy moment, żeby je wybrać, niż kiedy jest wysokie i wynosi 8 lub 9%. W okresie od 2018 do 2020 roku oprocentowanie okresowo stałe wynosiło około 4% i było mniej więcej 0,5% droższe niż oprocentowanie zmienne. Wierzcie lub nie, ale klienci chętniej wybierali oprocentowanie zmienne, no bo jeśli nie muszą dopłacać do kredytu, to po co to robić? W 2024, kiedy nagrywam ten materiał, rynek kredytów hipotecznych wygląda w taki sposób, że oprocentowanie okresowo stałe wynosi około 7% i z jednej strony pojawia się wiele głosów, że będzie powoli spadać, a z drugiej strony pamiętajcie, że każdy model jest tak długo słuszny, dopóki nie pojawi się coś, co go złamie i wszystkich zaskoczy. Jak to mówią, analiza wsteczna jest zawsze skuteczna. Z tym punktem łączy się też to, że warto myśleć samodzielnie, bo na rynku jest wielu ekspertów, specjalistów i ekonomistów i każdy z nich ma swoje zdanie. Pytanie, czyj interes reprezentują. Sławomir Mentzen w swoich filmach pokazuje fajny mechanizm, jak ci sami politycy głosują w różny sposób za tymi samymi ustawami, w zależności od tego, kto te ustawy zgłasza i czy siedzą oni aktualnie w opozycji, czy nie. Ta sama sytuacja dotyczy opinii o stopach procentowych. Jednego dnia ich obniżanie jest dobre, a drugiego niedobre. Lobbyści bankowi zawsze będą krytykować obniżki stóp procentowych, dlatego że wbrew powszechnej opinii banki zarabiają nie tylko na marży, ale na całym oprocentowaniu, więc obniżanie stóp w ich przypadku to wielomilionowa strata. Pośrednicy kredytowi, klienci, obserwatorzy rynku rozdają swoje opinie na prawo i lewo. Jedną z popularniejszych było to, żeby zachęcać klientów do wyboru okresowo stałego oprocentowania z takim zastrzeżeniem, że jeżeli stopy procentowe spadną, to będzie można sobie zrefinansować ten kredyt na zmienne. Po czym przyszedł KNF i skutecznie taki ruch zablokował. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, oprocentowanie okresowo stałe jest niższe niż oprocentowanie zmienne i jest to sytuacja bezprecedensowa na rynku kredytów hipotecznych, dlatego że zawsze było odwrotnie. Przed 2021 rokiem, kiedy stopy procentowe były niskie, oprocentowanie stałe było droższe niż oprocentowanie zmienne. No bo spójrzcie, skoro bank ryczałtuje wysokość oprocentowania na z góry ustalony czas, to bierze na siebie dodatkowe ryzyko. Skoro to robi, podnosi cenę i wszystko jest logiczne. Wyjaśniam Wam to dlatego, że jednym z bardzo popularnych przekonań, które są używane przy dyskusji o wyborze rodzaju oprocentowania, jest to, że skoro aktualnie oprocentowanie okresowo stałe jest niższe od zmiennego, to znaczy, że banki doskonale wiedzą, że stopy procentowe niedługo spadną i w ten sposób chcą zachęcić klientów, żeby związać ich właśnie tym wysokim oprocentowaniem stałym. Argument podpierany jest też tym, że banki są doskonałe w liczeniu ryzyka i zwykły Kowalski nie ma wobec nich żadnych szans. No cóż, biorąc pod uwagę, że w okresie od 2018 do 2020 Średnie stałe oprocentowanie wynosiło 4%, a już 2 lata później w szczytowym momencie zmienne wahało się w okolicach 9,5%, to zastanówcie się, czy ten argument się broni. Podsumowując, zwracajcie uwagę na to, co czytacie i nie wyciągajcie zbyt pochopnych wniosków. Trzecie kryterium to moje ulubione. Po prostu policz to. Skoro wiemy, że oprocentowanie okresowo stałe jest niższe od oprocentowania zmiennego, to żeby oprocentowanie zmienne wyszło na prowadzenie, stopy procentowe musiałyby spaść. No właśnie, o ile? Wrzućmy to w kalkulator i zobaczmy, co wyjdzie. Przyjmijmy następujące założenia. Średnie oprocentowanie okresowo stałe w lutym 2024 to 7,28%. Obliczyłem je na podstawie 12 ofert. Średnie oprocentowanie zmienne to 8,07% i jest to średnia z 9 ofert. Sprawdźmy, jak wygląda koszt kredytu na 500 tysięcy na 25 lat w pierwszych 5 latach, bo w końcu taki okres porównania nas interesuje. Różnica w oprocentowaniu stałym i zmiennym dla takich parametrów wynosi około 20 tysięcy złotych i jest oczywiście bez sensu robić tego typu porównania, bo sprawdziłyby się tylko wtedy, gdyby stopy procentowe pozostały przez 5 lat na takim samym poziomie. Więc co chcemy policzyć? Chcemy sprawdzić, jak będzie zmieniał się koszt kredytu oprocentowanego zmiennie przy założeniu spadku stóp procentowych o określoną wartość. Ja zrobię to dla dwóch wariantów. W pierwszym z nich zakładam, że stopy procentowe będą spadać o 0,25% rocznie przez najbliższe 5 lat. Wychodzę od wartości 5,75 i na koniec każdego roku zmniejszam wartość o 0,25 i patrzę, jak będzie zmieniał się koszt mojego kredytu oprocentowanego zmiennie w porównaniu do tego z oprocentowaniem okresowo stałym. Zaczynam od oprocentowania zmiennego 8,07 i podaję mój koszt narastająco, czyli w pierwszym roku za pierwszy rok, w drugim za 2 lata, w trzecim za 3 i tak dalej. No i okazuje się, że w takim scenariuszu oprocentowanie okresowo stałe dalej wygrywa o około 7000 zł. Biorę teraz drugi przykład i zakładam, że stopy procentowe będą spadać o 0,5% rocznie i tu już widzimy, że w okresie 5 lat oprocentowanie zmienne okazuje się być lepsze i jest tańsze o 4,5 tysiąca złotych. Wrzućmy to teraz na wykres. Widzimy, jak koszt oprocentowania zmiennego przy spadku o 0,5% rocznie przecina oprocentowanie okresowo stałe, czyli staje się od niego tańsze dopiero pomiędzy czwartym a piątym rokiem i zastanawiające jest, dlaczego tak późno i dlaczego ta różnica do oprocentowania okresowo stałego jest tak mała. No bierze się to z dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że ok, oprocentowanie zmienne przy założeniu spadających stóp procentowych będzie spadać, ale przez jakiś czas będzie wyższe od oprocentowania okresowo stałego, bo w końcu ta różnica pomiędzy tymi wariantami wynosi 0,79%. Tu szybkie przypomnienie, skąd to wziąłem.
Więc oprocentowanie stałe będzie w pewnym sensie akumulować oszczędność względem oprocentowania zmiennego, dopóki to nie spadnie poniżej oprocentowania okresowo stałego, a wtedy nie wystarczy, że wyprzedzi je delikatnie, bo ma właśnie jeszcze do nadrobienia tą różnicę, o którą było gorsze. Druga sprawa to taka, że z każdym kolejnym rokiem oprocentowanie kredytu ma coraz mniejszy wpływ na jego koszt, dlatego że skoro regularnie spłacamy kredyt, to spada nasze saldo i ten procent jest liczony od innej kwoty. Weźmy pod uwagę jeszcze jeden przykład, taki trochę bardziej optymistyczny. Zakładamy szybki spadek stóp procentowych o 0,75% 6 miesięcy po udzieleniu kredytu i kolejne spadki o 0,25% w odstępach roku. Zatrzymamy się na wartości 4%. Widzimy, że tym razem wygra oprocentowanie zmienne i w naszej kieszeni zostanie ponad 10 tysięcy złotych w okresie 5 lat. To tak dla równowagi, żeby nie było, że faworyzuję którąś z opcji. I teraz mogłoby się zacząć marudzenie. A bo ty ustawiłeś spadki stóp na koniec roku, a ustaw na początek, albo zrób dwa spadki rocznie. I macie rację, to jest coś, co liczymy dla naszych klientów. Moim zamiarem było pokazać Wam, że można to ubrać w liczby, bo powiedzieć, że oprocentowanie okresowo stałe jest lepsze lub gorsze od zmiennego, to jak nic nie powiedzieć. O ile lepsze, jak zmieni się rata, jak zmieni się całkowity koszt kredytu. To wszystko jest do policzenia, sprawdzenia i wtedy łatwiej jest docenić, ile jest warty nasz święty spokój, jeśli skłaniamy się w stronę oprocentowania okresowo stałego lub o ile taniej mamy nadzieję mieć kredyt, jeżeli ryzykujemy oprocentowanie zmienne. Jednym ze sposobów, żeby trochę grać na dwa fronty, jest wybór oprocentowania zmiennego i obserwowanie rynku. W momencie, kiedy pojawiają się sygnały, że stopy procentowe mogą pójść do góry, można ratować się ucieczką na oprocentowanie stałe albo w banku, w którym mamy kredyt, albo refinansując go do innego banku, jeśli ma lepszą ofertę niż nasz. Jest jednak z tym pewien problem, bo ten moment jest trudny do przewidzenia i banki mają w zwyczaju zmieniać warunki cenowe kredytów nagle, bez poprzedzania tego komunikatem. Nie jest to też idealna strategia, dlatego że decydując się na takie zagrywki, musisz mieć pewność, że inny bank zaakceptuje Twoją sytuację finansową i będziesz miał tam zdolność kredytową. Osobiście mam klientów z oprocentowaniem zmiennym, z którym jestem umówiony w taki sposób, że robię im formularz informacyjny na najlepszą ofertę na stałe oprocentowanie przed każdym posiedzeniem Rady Polityki Pieniężnej. To jest dopiero serwis. Wybór pomiędzy oprocentowaniem zmiennym a okresowo stałym na pewno nie należy do najłatwiejszych, ale nikt tego za Was nie zrobi. Moim zdaniem warto to policzyć, sprawdzić, a wtedy dużo łatwiej jest podjąć tą decyzję i mam nadzieję, że ten materiał choć trochę Wam w tym pomógł. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na konsultacje kredytowe. Cały czas przyjmuję nowych klientów. Najłatwiej skontaktować się ze mną poprzez formularz na stronie albo pod numerem telefonu, który znajduje się w opisie filmu. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.